Cześć, witam Was na moim kanale Mojsak Phototechnic. Dzisiaj porozmawiamy o tym, o takich totalnych podstawach fotografii, czyli co to jest I S O, co to jest I S O, co to jest czułość, e, głównie czułość filmu, naszych, naszych matryc światłoczułych. E, jesteśmy w rewelacyjnym miejscu pod Białymstokiem, w Kopnej Górze w Arboretum. E, może, może, może wystarczy mi czasu, aby Wam trochę tego pokazać. Warto tutaj przyjechać, odwiedzić, e, pospacerować sobie na łonie natury. Fajnie to wszystko wygląda, wszystko jest ładnie zadbane. E, dzieciaki mogą się pobawić. E, słuchajcie, no ale wracając, wracając do naszego, do naszego filmu. Co to jest to I S O? Jeszcze na pewno będziemy rozmawiać w kolejnym odcinku na temat I S O, czyli czułości filmu. Tam powiem, jakie są zależności między starą nomenklaturą czułości w tamtych czasach, głównie filmów, żebyście mogli, żebyście mieli świadomość tego, jak to się wszystko rozwijało. No i nawiązując do kanału Phototechnic, bo bardzo często takie pytania na egzaminach się pojawiają na temat właśnie czułości filmów i do tych zamierzchłych czasów dotyczących fotografii tradycyjnej lub bardziej potocznie nazwanej fotografii analogowej. Dobra, więc co to jest ta czułość? Czułość naszych matryc to jest określenie, ile światła ona może przyjąć. Natywna czułość naszych matryc to jest, to jest, słuchajcie, to jest I S O sto lub I S O najniższe, jakie się da uzyskać, ustawić w naszym aparacie. Najczęściej w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach przypadków to jest I S O sto. Czasem w niektórych modelach aparatów e, mamy także I S O dwieście i to jest ta najniższa, najniższa czułość. Zauważyliście na pewno, że w niektórych aparatach mamy także I S O, w moim także tak jest, mamy także I S O pięćdziesiąt. To nie jest I S O natywne, to jest I S O software'owo, czyli programowo obniżone, e, czyli, e, czyli to jest I S O sto, które jest po prostu, które jest po prostu ściemnione programowo. O co chodzi z tym I S O? I S O natywne, czyli I S O sto, najczęściej I S O sto, czyli to I S O, które daje nam najlepszy obrazek, najlepszy jakościowo obrazek. W momencie, kiedy zaczynamy podkręcać I S O, czyli ustawiać wyższe, w tym momencie Zaczynają nam się pojawiać dziwne rzeczy na zdjęciach. Co mianowicie? Mianowicie zaczynają pojawiać się szumy. Niektórzy, niektórzy, słuchajcie, mówią, żeby unikać, unikać szumów. Nie do końca się z tym zgadzam, <clears throat> żeby unikać szumów. W niektórych aparatach, szczególnie w aparatach tradycyjnych, te szumy wcale złe nie są. One dodają takiej magii do zdjęcia. Natomiast oczywiście, jeżeli chcecie mieć najlepszy, jak najlepszą jakość zdjęcia, ustawiamy najniższe możliwe I S O. Mamy najmniej szumów. Słuchajcie, co to są szumy? Szumy nam na zdjęciach pojawiają się w miejscach, które są najczęściej zacienione. Tam, gdzie, gdzie jest cień, tam, gdzie jest, nie ma światła, tam pojawia nam się szum. W momencie, kiedy podkręcamy I S O, kiedy nasze warunki oświetleniowe na to nie pozwalają, żeby używać jakiegoś tam bardzo niskiego, prawda? W tym momencie, podkręcając naszą czułość naszej matrycy, w tym momencie zaczynają pojawiać nam się szumy. Tak jak wspomniałem, szumy pojawiają się tam, gdzie jest ciemno. Tam, gdzie jest cień. Przygotowując się do tego filmu, pozwoliłem sobie obejrzeć kilka, kilka produkcji e, na YouTubie dotyczące właśnie czułości i jak tego używać. W większości, w znakomitej większości mówią, mówią, mówią rację, mówią prawdę. Natomiast spotkałem się z taką śmieszną rzeczą, żeby w ogóle nie używać I S O. Co jest totalną abstrakcją, ponieważ nie da się nie użyć I S O. I S O jakieś musi być. Nie można nie użyć. Prawda? To tak samo jakbyśmy powiedzieli, że idziemy zrobić zdjęcie, ale nie bierzemy ze sobą aparatu. No, totalny absurd, prawda? Słuchajcie, jak to wygląda, żeby wam zobrazować. Przy, oczywiście pokażę wam na przykładach, jak, jak to I S O nasze może się zachowywać. Natomiast wygląda to w ten sposób, że w starszych aparatach ta czułość nie jest tak, tak mocno rozdmuchana. W nowych aparatach, w, nowy produ- w nowych produkcjach możemy nastawiać I S O naprawdę, naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo wysokie. Praktycznie, jeżeli to są zdjęcia do publikacji w internecie, to my nie musimy się martwić nawet o to, o to jakie, jakie tam szumy się pojawią, z tego względu, że zdjęcia i tak, i tak są na tyle duże, że przy pomniejszeniu, no bo w znakomitej większości przypadków zdjęcia oglądane na komputerze, na telefonie, na tablecie są bardzo mocno pomniejszone, żeby dopasować się do ekranu. I w tym momencie ten, ten szum, który nas interesuje, który, znaczy, który nas nie interesuje, który nie chcielibyśmy, żeby był, to w tym momencie on nam ucieka. Ucieka, chowa się z tego względu, że mamy mniejszą dużo ilość informacji na zdjęciu pokazywanym na monitorze, na jakimkolwiek wyświetlaczu.
Ja mam taki tip dla wszystkich, którzy mają problem, szczególnie z właśnie z, z tymi dość wysokimi y, czułościami. Fajnym sposobem na to, aby to rozwiązać, jest to, aby zdjęcia w momencie, kiedy widzimy, że jest ciemno, mamy niewystarczające warunki oświetleniowe, to w tym momencie, słuchajcie, warto to zdjęcie co najmniej o jeden E V prześwietlić. Jeżeli to zdjęcie prześwietlimy, to najczęściej to wszystko, oczywiście w granicach rozsądku, najczęściej to wszystko, co, co jest w, w światłach i w tych delikatniejszych cieniach, wszystko nadal jest zapisane, ale szumy, tak jak wcześniej wspomniałem, pojawiają się w cieniach. Jeżeli zdjęcie prześwietliliśmy, tam ten cień będzie mniejszy, naturalne, prawda? I w postprodukcji możemy w tym momencie, te, gasząc całe zdjęcie, doprowadzając je do takiego stanu, kiedy to aparat nam mówił, ma być na zero, <clears throat> ma być na zero i wtedy zdjęcie wychodzi dobre. Wy zrobiliście, tak zakładam, zrobiliście na plus jeden, czyli kompensacja ekspozycji była taka tro, troszeczkę, że będzie zdjęcie jaśniejsze, to w tym momencie te cienie przestaną szumieć. Jeżeli nawet będą szumieć, wy gasząc to zdjęcie ukrywacie te szumy. Bardzo fajny tip, to bardzo podobnie działa jak na moim którymś tam z kolei filmów, gdzie fotografowałem nocne niebo. Tam było dość wysokie I S O, nawet, nawet powiedziałbym, bo tam bodajże było sześć tysięcy czterysta, czyli to nie jest jakieś tam I S O graniczne, jakieś monstrualne. Natomiast gasząc to zdjęcie, pozbyłem się tych szumów. Czułość naszych matryc możemy zobrazować w ten sposób. Wyobraźmy sobie telewizor, który ma regulację głośności od zera do stu. Wiadomo, na zero głośność jest zerowa, czyli nie słyszymy. W momencie, kiedy odkręcimy gałkę głośności do jakiegoś tam poziomu, dajmy na to, załóżmy, że do trzydziestu procent, czyli jak mamy od zera do stu, to będzie na trzydzieści, jakość dźwięku będzie, będzie dobra, prawda? W momencie, kiedy odkręcamy coraz głośniej, coraz bardziej odkręcamy tą gałkę, czyli z trzydziestu wykręcamy do trzydziestu pięciu, do czterdziestu, pięćdziesięciu, sześćdziesięciu, jest oczywiście coraz głośniej. Ale jeżeli zaczynamy się zbliżać do wartości typu siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt, a na pewno już sto, co się dzieje z naszym dźwiękiem? Zaczyna się po, po pierwsze, zaczyna się ściana dźwięku, zaczyna się jakaś kakofonia, nic e, praktycznie nie słyszymy, jest po prostu, jest po prostu głośno. Dokładnie w ten sam sposób zachowuje się nasze I S O. W momencie, kiedy mamy I S O natywne, mamy super jakość obrazu. W momencie, kiedy podkręcamy naszą czułość, W tym momencie zaczynamy tracić jakość naszego zdjęcia. Właśnie dokładnie w ten sam sposób, jakbyśmy odkręcali gałkę głośności. Im głośniej, tym jest jakość gorsza. Oczywiście niektóre, niektóre sprzęty nie można generalizować aż, aż w ten sposób. Niektóre sprzęty mają, mają e, zabezpieczenia lub zapas mocy. Te głośniki dają sobie radę nawet przy, przy odkręconej głośności na maksa. Aparaty także sobie dają, dają z tym radę. Natomiast te graniczne wartości I S O to są wartości, które no niestety zostawiają nam wiele do życzenia. Jakość zdjęcia w tym momencie może być dość kiepska. Pokażę Wam teraz kilka zdjęć, abyście zobaczyli, jak zachowuje się szum na zdjęciu w zależności od tego, jaką mamy ustawioną czułość. Teraz zapraszam na zdjęcia. Będę je robił. Tak jak we wcześniej, w wcześniejszych filmach będę używał aparatu Canon E O S R. To jest aparat, którego używam na co dzień. Ustawiłem tryb manualny I S O sto i będziemy wykonywać zdjęcia. Następne I S O, sprawdźmy I S O dwieście. Wszystkie, wszystkie zdjęcia będą w prawidłowej ekspozycji, czyli, czyli tak jak aparat nam mówi, że, że będzie ok. Na nic innego zwracać uwagi w tym momencie nie będę, bo chodzi tu tylko i wyłącznie o to, aby pokazać, jak zmieniają się, jak zmieniają się e, zdjęcia w zależności od tego, jakie mamy ustawione I S O. W tym momencie czułość filmu mam ustawioną już na e, czterysta. E, nie będę wszystkich już e, obsługiwał, zrobię tysiąc sześćset jeszcze, I S O tysiąc sześćset i tak, żeby, tak żeby było widać, bo nawet na I S O tysiąc sześćset jeszcze będzie, będzie słabo to widoczne wszystko. E, ustawię I S O no dość wysokie, czyli sześć tysięcy czterysta, gdzie już powinno coś zacząć szumieć. Pokażemy jeszcze raz i zrobimy to samo zdjęcie, ale prześwietlone o jeden. Później w postprodukcji sprawdzimy, jak to wszystko wygląda. I widzimy teraz przekrój przez wszystkie zdjęcia, które zrobiłem na większości I S O. Widać, że I S O nawet do ośmiuset, nawet do tysiąca sześciuset daje radę. Na I S O podejrzewam, że na osiem tysięcy już będzie widać szumy. Zaraz zobaczymy na powiększeniu, jak to wszystko wygląda. Celowo tutaj jest zdjęcia są powiększone na szumy, żebyście zwrócili uwagę na to, jak ten szum się zachowuje. Widać, że na sześć tysięcy czterysta już e, zaczyna szumieć. E, przy I S O sto dwa miliony jest już totalna masakra. Tu mamy dwie klatki Wykonane na I S O sześć tysięcy czterysta. Dolna klatka jest naświetlona na zero E V, czyli tak jak aparat sobie tego życzył. Natomiast górna klatka jest naświetlona na plus jeden E V. To na, w nawiązaniu do, do, do mojego tego tipa widać, że prześwietliliśmy zdjęcie delikatnie, natomiast w postprodukcji zgasiliśmy je i widzimy efekt. Widzimy, że górne zdjęcie ma znacznie mniej szumów. Dzięki śliczne za oglądanie. Standardowo prosiłbym o lajkowanie, komentowanie, pisanie do mnie w komentarzach, e, lub w wiadomościach prywatnych. E, co byście chcieli, abym jeszcze jakie tematy poruszył, e, dotyczące oczywiście fotografii. Będzie tego więcej na pewno. Dzięki śliczne, trzymajcie się, hej. A, jeszcze suby bym chciał, dzięki. A w międzyczasie, słuchajcie, wracając już, e, do samochodu, oprowadzę Was troszeczkę po arboretum. W tym miejscu właśnie robiłem te zdjęcia. Jak sami widzicie, bardzo, bardzo, bardzo urokliwe miejsce, prawda? Przejdziemy sobie jeszcze kawałek dalej. Bardzo fajną polankę zobaczymy. Bardzo fajne zdjęcia tu wychodzą. Można tutaj przyjechać, odpocząć od zgiełku miasta.